Kto jest przeciwko planowi Trumpa zakończenia wojny na Ukrainie? Ludzie, którzy po dwa tysiące czternastym roku pomagali obaleniu, nielegalnemu zresztą, władzy na Ukrainie, tak zwany Majdan. Wcześniej jakaś taka była przygrywka, pomarańczowa rewolucja. Pomarańczowa rewolucja w Bananowej Republice. I oni po ustanowieniu już swojej władzy, nie Janukowycza, który chciał wszystko dla Ukrainy, żeby było ukraińskie. Taki Łukaszenka to był. Zaczął się poważny proces grabienia, rozkradania Ukrainy, tego organizmu przez ludzi z zewnątrz, w tym Polski. Tam najpierw powsadzali na stanowiska decyzyjne nawet międzynarodówkę. Się zastanawiali niektórzy, co tam robi Gruzin jako gubernator obwodu odeskiego, zbrodniarz wojenny i przeciwko ludzkości pan Saakaszwili, teraz który siedzi za przestępstwa w więzieniu gruzińskim. Co tam robiły Nowaki i tam cała międzynarodówka była wstawiona. Każdy swojego wstawił człowieka i ci ludzie robili tam szwindle. Rozkradali Ukrainę. Od dwa tysiące czternastego roku za grosze był wykupowany majątek lub oddawany w ramach łapówek. Działo się to na tak dużą skalę, że Ukraina nawet odczuła gwałtowny przyrost dobrobytu. No, wyobraźmy sobie, że kupujemy coś za dziesięć procent wartości, tak? Czyli bardzo mało. Symboliczna opłata, grabież. Ale i tak wszystko jesteśmy w stanie w Polsce kupić za dziesięć procent wartości Polski w krótkim czasie. To wyobrażamy sobie, jaki by był napływ kapitału wtedy do naszego kraju. W krótkim okresie czasu pływalibyśmy w pieniądzach, ale już nic nie byłoby nasze. Czyli po tym okresie byłoby kompletne niewolnictwo. I te, przez ten krótki okres ta skala grabienia Ukrainy z majątku narodowego była tak potężna, że nawet Ukraińcy odczuli jakiś tam dobrobyt przez chwilę, wzrost niewielki, choć tam mniej więcej zarobki to były w stylu tysiąc złotych, emerytury tam czterysta złotych. To, to, co to, to, a i tak wzrosło z sześciuset złotych i dwustu złotych, tak? Właśnie na skutek tego grabienia. I by podawali to Ukraińcom, że to, że to o teraz, no to my idziemy w stronę Zachodu, bo Janukowycza obaliliśmy, widzicie, poprawiło się. Nie, to po prostu były te drobne z tych łapówek, które zalały kraj. I dziś, gdy Ukraina jest w przeddzień klęski i którą prowokowali latami cał-, całymi, ja o tym mówiłem w programie Musisz to wiedzieć, po to powstał program Musisz to wiedzieć, który prowadzę na YouTubie. Gdy już jest jakby jasne, że Ukraina wejdzie pod protektorat rosyjski, I Rosjanie dobiorą się do tych wszystkich danych, archiwów, świadków tego, jak Ukraina była rozkradana, to polecą głowy państw europejskich, to polecą korporacje, nastąpią krachy na giełdach niektórych e, walorów tak zwanych, akcji niektórych firm. I stąd jest ta inicjatywa, bo głównie Europa kradła na Ukrainie. Firmy, które też mają udział spółek amerykańskich, firmy europejskie też kradły na Ukrainie. I teraz jest wielka zrzutka, wielka mobilizacja, szczególnie wśród polityków, bo Ukraina pod protektoratem rosyjskim i z woli wtedy Rosji może chcieć się zemścić na tych rządzących w niektórych krajach europejskich i ujawni to. Ich naprawdę czekają wtedy poważne procesy. I stąd jest ta ich inicjatywa niby obrony Ukrainy, poprzez wplątanie też nas w wojnę. Wpuszczenie nas w wojnę to wyczyszczenie całej opozycji. Ja dziwię się, że ta Konfederacja, która jest taka opozycyjna, ona tak zawsze krzyczy o tej militaryzacji. To przecież wtedy pewna wojna jest. Ktoś te zasoby ludzkie nas, Polaków, wykorzysta. Jakoś tak się tego nie boją. Dziwne to jest. Nie boją się stanu wojennego, że będą czystki. Nie mówię tutaj już o bandytyzmie, jaki będzie szalał, ale czystki polityczne, dosłownie będzie się usuwało ludzi. Że Konfederacja się nie boi, że zadrażnia też stosunki z, ze Wschodem. Przy Mentzen z Rymanowskim w Radio Z wyraźnie krzyczał, że Putin zbrodniarz, Putin zbrodniarz, zupełnie bezpodstawnie o Włodzimirze Putinie, bo żaden wyrok żadnego Trybunału Międzynarodowego nie był wydany w sprawie, żeby móc określać kogoś przestępcą, a zbrodniarzem to już się nie mówi. To samo ludzie Brauna, którzy krzyczeli przy milczącej zgodzie pana Brauna, przy nim, bezpośrednio przy nim, Putin będziesz wisiał. To ta cała klasa polityczna wygląda na to, że realizują interes tych, którzy nie chcą, żeby się wydało, że na Ukrainie dokonana była grabież narodu ukraińskiego, który lubi się zemścić.